Witajcie! Mam na imię Wojciech, a to jest kanał Będę Święty, na którym znajdziecie praktyczne wskazówki na drodze ku świętości. W tym odcinku opowiem o tym, jak godnie przystępować do spowiedzi świętej, a będzie nam towarzyszył święty Jan Maria Vianney wraz ze swoimi bezcennymi wskazówkami w tym temacie. Zostańcie ze mną i zapraszam do oglądania. 5 warunków dobrej spowiedzi. Nie wiem, czy pamiętacie z katechezy w szkole lub z kazań, albo z innych źródeł, ale żeby spowiedź była dobra, musi mieć 5 warunków. Oto one. Pierwszy. Rachunek sumienia. Drugi. Żal za grzechy. Trzeci. Mocne postanowienie poprawy. Czwarty. Szczera spowiedź. I piąty. Zadośćuczynienie. W tym odcinku przejdziemy przez te warunki, chociaż najwięcej uwagi poświęcę na punkt pierwszy, czyli rachunek sumienia. Rób rachunek sumienia pisemnie. Od wielu lat przygotowuję się do spowiedzi świętej w formie pisemnej. Jest to bardzo ważne, a dlaczego? Mówiłem o tym w odcinku o przezwyciężaniu kryzysu emocjonalnego, że spisywanie swoich myśli ma ogromną moc. Te myśli w głowie są bardzo chaotyczne, one ciągle płyną i bardzo łatwo się pogubić w tych myślach. Ale w momencie, jak zostają one przelane na kartkę, stają się one wyraźne, precyzyjne i przejrzyste. Również Was zachęcam do praktyki pisemnego przygotowywania się do spowiedzi. Zobaczycie, jak świetne owoce to przynosi. Tymczasem przejdźmy do kolejnych wskazówek. Nigdy nie zrzucaj winy na innych. Czasami się wydaje, że są takie sytuacje, że ktoś nas do czegoś sprowokował. Do krzyknięcia, do skłamania, ale mówiłem kiedyś o tym w tym oto filmiku, dlaczego jesteśmy w 100% odpowiedzialni za to, co wychodzi z naszych ust, nawet jeżeli ktoś w dosyć mocny i wyraźny sposób nas do tego sprowokował. Ale w tym filmiku posłuchamy może tego, co nam na ten temat powie Jan Maria Vianney. Trzeba tu z pokorą się oskarżać i nie zrzucać nigdy winy na drugich. Jak Adam obwiniał Ewę, a Ewa męża. Człowiek gniewliwy obwinia swą żonę i dzieci, że mu dają powód do uniesienia. Pijak oskarża towarzysza, który go nęcił do kieliszka. Mściwy powiada, że mu drudzy krzywdę wyrządzili. Obmówca i potwarca dowodzi, że on mówi prawdę. Ciężko pracujący w niedzielę usprawiedliwia się, że jego interesy nie cierpią zwłoki. Matka, nie odmawiająca z dziećmi porannych lub wieczornych pacierzy, wymawia się brakiem czasu. Kto w ten sposób zwala winę na drugich, ten nie ma pokory. Przedstawmy się spowiednikowi w prawdziwym świetle i mówmy do Boga z psalmistą.
Postaw, Panie, straż ustom moim, a drzwi osadzone wargom moim. Nie nachylaj serca mego ku słowom złośliwym, ku wymawianiu wymówek w grzechach. Psalm 140, werset 3 i 4. Jeśli chcemy się usprawiedliwiać tym, co robią inni ludzie, lub okolicznościami, takimi jak pogoda, zepsuty samochód i tak dalej, to możemy dojść do skrajności, bo to nie ma granic. Możemy dojść do takiego punktu, w którym my nie popełniamy grzechów. I niestety to jest bardzo częste. To jest bardzo powszechna religia dobroludzizmu, która cieszy się dużą grupą wiernych, którzy wierzą, że są dobrymi ludźmi, no bo wspierają akcje charytatywne, uratowali pieska ze schroniska, no i przede wszystkim, co najważniejsze, nie gwałcą i nie mordują. No i są dobrymi ludźmi i nie mają sobie nic do zarzucenia. Ale bliźniemu już owszem. Spowiedź powinna być prosta. Unikaj niepotrzebnych słów, rozwodzenia się na nieistotne tematy. Spróbuj skupić się na meritum. To jest kolejny powód, dlaczego robię pisemny obrachunek moralny, ponieważ jak widzę na piśmie swoje grzechy, to mogę bardzo łatwo zauważyć, że dorobiłem dodatkową historię, która totalnie nie jest potrzebna w momencie spowiedzi. Muszę pamiętać, że ja nie chcę wymęczyć księdza i zniecierpliwić innych ludzi, którzy stoją w kolejce. Spowiedź powinna być prosta. Musimy jeszcze pamiętać o tym, że jeżeli dodajemy zbyt dużo nieistotnych i nieważnych szczegółów do naszego wyznania grzechów i aktu samooskarżenia, jakim jest spowiedź, to część grzechów może być rozwodniona, ponieważ ksiądz będzie tak przebodźcowany tymi wszystkimi informacjami, że już nie będzie w stanie wychwycić i zrozumieć wagi grzechu, który wyznajemy. Oczywiście często to jest nieświadome, jednak jeżeli ktoś świadomie chce rozwodnić swoje grzechy, bo na przykład czuje zbyt duży wstyd, to jest to spowiedź świętokradzka i nieważna. Spowiedź powinna być szczera. Zobaczmy, co święty Jan Maria Vianney pisze na ten temat. Gdy jest coś wątpliwego, przedstawmy jako wątpliwe. Gdybyście powiedzieli, że nie zatrzymywaliście się przy złych myślach, podczas gdy wątpicie, czy mieliście w nich upodobanie, już byłoby to dowodem braku szczerości. Gdybyś powiedział: mój ojcze, oskarżam się z grzechu zapomnianego na dawnych spowiedziach, podczas gdy nie wyznałeś z fałszywego wstydu i z lenistwa tego grzechu, popełniłbyś świętokradztwo dla braku szczerości. Zdarza się i tak, że penitent nie wyznałby grzechu, gdyby mu spowiednik nie postawił pytania, a potem nie chce się przyznać, że miał zamiar grzech zataić. Dla braku otwartości wasza spowiedź może być łatwo nieważną i świętokradzką. Zobaczmy jeszcze inny fragment na temat szczerości. Kto zataja grzechy, nie księdza, lecz Boga samego chce oszukać, co jest rzeczą niepodobną.
Na spowiedzi ludzie często przedstawiają gwałtowne uniesienia jako zwykłą niecierpliwość, rozmowy wielce niemoralne i gorszące jako nieco wolne wyrażenia, żądze i uczynki ohydne jako poufałości mniej przyzwoite, krzywdy wielkie jako drobne niesprawiedliwości, wygórowane skąpstwo jako nieco większe przywiązanie do dóbr ziemskich. Stąd snuje się całe pasmo świętokradztw. Podaj rodzaj i liczbę grzechu. Powiedzenie na spowiedzi bardzo ogólnie, no proszę księdza, nagrzeszyłem, jest nic nie warte, to jest nieważna spowiedź. To jest akt samooskarżenia i musimy być precyzyjni. Powinno się też podać liczbę i częstotliwość grzechów. Na przykład powiedzenie oglądałem pornografię może znaczyć, że 2 tygodnie temu miałem wpadkę raz, no ale od wtedy nie oglądałem, a może znaczyć oglądam pornografię codziennie po kilka godzin, a w zeszłym tygodniu 2 razy nie przespałem nocy i się spóźniłem do pracy. No to jest ogromna różnica. Częstotliwość grzechu ma ogromne znaczenie. Na przykład zajadam emocje słodyczami może oznaczać, że no miałem kilka sytuacji, jak zajadłem słodyczami, a może oznaczać codziennie wciągam tabliczkę czekolady i nie mogę się opanować. Nawet jak sobie obiecuję, że dzisiaj nie zjem słodyczy, to i tak kupuję całą tabliczkę czekolady i ją jem. To jest bardzo precyzyjne i bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak wielką władzę ten grzech ma nad nami. Jeżeli nie pamiętam, ile razy dany grzech popełniłem, to czasami mówię, że nie pamiętam tego, ale staram się przybliżyć, że w tym tygodniu jakoś z kilka razy jechałem w samochodzie i przeglądałem telefon w trakcie jazdy, powodując niebezpieczeństwo na drodze. Są też grzechy nałogowe, powtarzające się ze spowiedzi na spowiedź, które nas męczą od miesięcy albo od lat. Warto wtedy powiedzieć, jak długo taki nałóg trwa i jak jest intensywny. Podaj istotne okoliczności grzechu. Niektóre okoliczności sprawiają, że natura danego grzechu się zmienia. Na przykład dopuszczenie się nieczystości. Jeżeli to jest z osobą zamężną, mówimy już o cudzołóstwie. A jeżeli ta nieczystość jest z osobą krewną, to wtedy jest to kazirodztwo. Natura grzechu się zmienia. Niektóre okoliczności nie zmieniają natury grzechu, ale zwiększają jego wagę. Jeżeli ktoś dopuszcza się jakiegoś grzechu, na przykład, nie wiem, klnie jak szewc, w obecności większej liczby osób, gdzie są również dzieci, to oprócz samego grzechu dochodzi jeszcze zgorszenie. Czy spowiadać się, gdy nie ma grzechu ciężkiego?
Teoretycznie, jeżeli ktoś nie ma grzechów ciężkich, ma tylko grzechy powszednie, to nie musiałby iść do spowiedzi, ponieważ grzechy lekkie gładzi skrucha serca, bycie na mszy świętej i kilka innych rzeczy. Natomiast warto zauważyć, że jeżeli jakiś grzech w naszych oczach jest lekki, w oczach Boga może być ciężki, a to jednak na zasadach Bożych będziemy sądzeni, więc lepiej co jakiś czas jednak do spowiedzi przystępować, tym bardziej jeżeli mamy wątpliwości, czy popełniliśmy grzech ciężki, czy nie. Jeżeli takie wątpliwości są, to lepiej założyć gorszy scenariusz. Jaka jest moja praktyka częstotliwości przystępowania do spowiedzi świętej? Staram się regularnie przystępować co 2-3 tygodnie, ponieważ spowiedź święta jest źródłem nadprzyrodzonych łask, które wspomagają mnie. Poza tym, tak po ludzku patrząc, spowiedź święta wiąże się z rachunkiem sumienia, a więc wejrzeniem w swoje serce, co jest niezwykle praktyczną i pożyteczną praktyką duchową. I taka spowiedź mnie pcha do mocniejszych postanowień i zaczęcia na nowo z różnymi powszednimi grzechami, z którymi wcześniej nie miałem zacięcia. A czasami jestem po spowiedzi, to chcę na bieżąco utrzymać ten stan ducha, chcę w tym być. Żal i mocne postanowienie poprawy. Czyli drugi i trzeci warunek dobrej spowiedzi. Mocne postanowienie poprawy jest w sumie skutkiem ubocznym głębokiego żalu za grzechy, więc to na nim się skupimy. Intencja żalu powinna być wzbudzona przed spowiedzią świętą, nie po spowiedzi świętej, ponieważ w momencie spowiedzi powinniśmy odczuwać żal za popełnione grzechy. Jeżeli tego żalu zupełnie nie ma, no to spowiedź może być nawet świętokradzka, więc ważne, żeby przed spowiedzią zadbać o tą intencję żalu. Co robię, żeby wzniecić w sobie intencję żalu przed spowiedzią? Staram się przyjść chwilę wcześniej do kościoła. Najlepiej jakby była adoracja Najświętszego Sakramentu i tam przyjść i poprosić Ducha Świętego o pomoc w doskonałym żalu za moje grzechy, ponieważ moje grzechy osłabiają moje poczucie tego, co jest dobre, co jest złe i ja często nie czuję głębokiego żalu za swoje grzechy. Ale co jest ważne, to że ten żal dotyczy decyzji, żeby zrezygnować z jakiegoś grzechu, że ja tego grzechu nie chcę i żałuję za niego, a nie emocji, bo czasami może być tak, że chcę przystąpić do spowiedzi i na przykład wyspowiadać się z obżerania się słodyczami i ja tak emocjonalnie tak nie do końca czuję ten żal za te słodycze, bo one są takie dobre i tak dalej, ale na swój rozum ja widzę, że to mnie niszczy, że ja po prostu uciekam od różnych trudności, obowiązków i że ja tego nie chcę. Jest ta walka we mnie tych właśnie no właśnie, tych pokus, tego przywiązania do tych rzeczy doczesnych i mojego pragnienia, żeby się z tego wyzwolić. I ważne, żeby ta intencja była na poziomie rozumu. Ja żałuję za ten grzech i chcę z niego wyjść. A z czasem za tą decyzją konsekwentnie powtarzaną pewnie też przyjdą emocje. Jeżeli jestem bardzo przywiązany do grzechu, to też proszę Pana Boga o uwolnienie mnie od tego przywiązania i uwolnienie mnie od tego grzechu. Oczywiście, no najlepiej by było, żeby zawsze była i intencja żalu i żeby ten żal był tak w sercu, tak głęboko, ale nie zawsze jest tak, jakbyśmy tego chcieli. Szczera spowiedź. Czwarty warunek dobrej spowiedzi. Wystarczy, że rachunek sumienia będę miał szczery, to i spowiedź będzie szczera. Ponieważ z racji, że przygotowuję się pisemnie, to po prostu będę ten obrachunek sumienia czytał z kartki. Zadośćuczynienie. Jest to piąty warunek dobrej spowiedzi. Na to składa się kilka elementów. Jest pokuta, którą zadaje ksiądz. Ja dostałem taką sugestię od księdza w przypadku jak to jest pokuta, którą mogę odprawić natychmiast, na przykład modlitwa w jakiejś intencji, to staram się tą pokutę zawsze odprawiać od razu po spowiedzi, żebym potem się nie zastanawiał, czy ja odprawiłem tą pokutę, czy nie. Po prostu to mnie odciąża z tego tematu i wyrabiam sobie teraz taki nawyk, że po każdej spowiedzi od razu w kościele odmawiam pokutę, jeśli jest ona do odmówienia od razu. Są też inne zadośćuczynienia, ponieważ jesteśmy oczyszczeni z naszego grzechu, ale konsekwencje naszego grzechu mogą wciąż istnieć. Jeżeli byłem długi czas wulgarny wobec kogoś i ja tego żałuję i nie chcę tego i mam to odpuszczone, no dobrze, to ja mam to odpuszczone, ale ta osoba może nosić dalej te poranienia tego, że ja przy niej wielokrotnie krzyczałem. Co najmniej takim planem minimum by było przeproszenie za to, natomiast to nie jest pełne zadośćuczynienie. Tak samo jak kogoś okradłem, no to wypadałoby zwrócić tej osobie jej własność. Zadośćuczynienia to naprawdę gruby temat, co najmniej na kilka odcinków. Dlatego kiedyś jeszcze do tego wrócę w dogodnym dla mnie czasie. Ale na razie liznę to tylko tak. Szczęśliwy człowiek, który się spowiada. Chciałbym jeszcze na koniec zaakcentować, żebyście nie skupiali się na grzechach, ale na miłości do Boga, do bliźniego i samego siebie. Żeby to nie lęk przed potępieniem pchał nas w stronę przystępowania do spowiedzi świętej, ale miłość. Nie po to umarł Chrystus, żebyśmy nadal mieli żyć grzechami, lecz żebyśmy przybili je do Jego krzyża i brali udział w Jego zmartwychwstaniu. Pamiętajcie, że Pan Bóg jest sprawiedliwy, ale też miłosierny i warto pamiętać o obu tych przymiotach.
Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam w przystępowaniu do spowiedzi świętej. W opisie filmiku znajdziecie link do mojego rachunku sumienia, z którego korzystam od wielu lat i jestem z niego bardzo zadowolony. Być może Wam też się przyda. Ponadto za tydzień wstawię kazanie świętego Jana Marii Vianneya o spowiedzi jako dopełnienie do tego odcinka. Dziękuję, że jesteście. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie lajka, dajcie suba i kliknijcie w dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach z praktycznymi wskazówkami na drodze ku świętości. To by było na tyle. Do zobaczenia!